Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku. Dzisiaj was zabieram na zakupy.
Witajcie, a ja pierwsze co zabieram Cię na Bubble Tea. W ostatnim moim challenge'u na TikToku przegrałam niestety, ona wygrała, więc pierwsze co robimy, to idziemy na Bubble Tea.
Tak! Tak!
Zostańcie do końca.
Tutaj mamy nasze bubble tea. Mama, jakie ty masz?
Ja nie wiem, jakie mam, ale na pewno nie mam z tymi bąbelkami Bubble Tea, tylko ten jogurt mam, chyba śmietankę jakąś i dużo truskawek. <laughs> Dużo, dużo truskaweczek, właśnie nie wiem, ale już się nie mogę doczekać, aż otworzę, tylko patrzę, że teraz jest takie lodowate.
Ja mam mango bubble i green apple tea. Teraz spróbujemy.
Robimy test. Tak, ona robi test, a tak naprawdę to już to zielone jabłuszko bardzo często pije. Chyba że inne, bo... I właśnie mnie opryskało. Chyba że ma inny smak teraz tych bąbelków. Jeszcze ja. Jeszcze ja. Jak twoje smakuje? Trzeba tak mocno?
Mhm.
O, elegancko.
Pyszne. Moje jest bardzo słodkie. <laughs>
Truskawkowo-waniliowe lody. Pycha. Taki shake jest. Mój jest ten. Taki shake. Pychota.
Mój jest bardzo dobry i bardzo słodki.
No, ale zimno troszeczkę jest, więc nie wiem, czy...
Teraz zrobimy jeszcze szybciutkie zakupki. Jesteśmy właśnie w naszym ulubionym sklepie, czyli Tedim. I właśnie jesteśmy tu, gdzie są słodycze.
Takie fajne.
I pokażę wam mega fajną rzecz.
Tu są takie fajne marshmallow do tego.
Zobaczcie, jakie fajne! Hello Kitty!
Dobra, wezmę to. I takie, ojej, wypadło mi.
<laughs> O Jezus.
I to takie marshmallow weźmiemy do gorącej czekolady może na popołudnie.
<laughs> I pianki były na wieczór do kakao.
Czy te bierzemy?
Do kakałka.
Nie wiem.
Zobaczymy. Patrzcie, tutaj są ubranka dla piesków. Jeśli oglądacie moje filmiki, to wiecie, że chciałabym mieć bardzo, bardzo, bardzo mocno pieska.
Zobacz, jakie... Tak, od 3 lat już chyba nawet.
<laughs>
Ale ma wredną matkę, która nigdy nie chciała się zgodzić. Tak, to jestem ja, to ja.
<laughs> Ale mama się ostatnio zgodziła. I zostańcie, oglądajcie na bieżąco moje filmiki, bo niedługo dostanę pieska po świętach, jak Kluska urodzi małe dzidziusie pieskowe.
Małe dzidziusie pieskowe.
<laughs> Dzidziusie pieskowe. Ale fajne to są dla nich ubranka.
Fajne. Ale fajne gadżety są dla tych piesków.
I już wam powiem, jak się ten piesek będzie nazywał. To będzie Daisy!
No.
<laughs> Kochani, my już jesteśmy w domu i ja sobie pomyślałam, że zanim zacznę tak dalej nagrywać, pokazywać wam różne DIY, znaczy DIY, to pomyślałam sobie, że wam pokażę, jak wygląda w naszym salonie. <laughs> Bo przez święta to tam prezenciki leżą różne. Dlatego wam pokażę, jak tam wygląda. Nie zdziwcie się, kiedy moja mama zacznie troszkę <laughs> krzyczeć, tak, jeśli tak można powiedzieć.
Bo zawsze zanim nagrywamy filmiki, zawsze mi przed tym mówi: posprzątaj na początku pokój, zaraz nagrywamy, tylko jeszcze posprzątaj. Tam, gdzie nagrywamy. Ale że tam jest teraz ogromny bałagan, to wam teraz pokażę, jak to tam wygląda.
Misia, zanim zaczniemy ten nagrywać, to ja zobacz, muszę wszystko ogarnąć i ten lampę ci włączyć, naszykować? Co?
No widzicie, to tak tutaj wygląda u nas przygotowania.
Co robisz? Co zrobisz, myszko?
Nagrywam filmik na TikToka.
Jezu, już się wystraszyłam, ty, że nagrywasz ten. Że zobacz, jaki to jest Saigon, dziecko. Dodaj tylko tam jakąś muzykę jak na tego TikToka, jak ty tam nagrywasz. A co ty nagrywasz? Te prezenciki? Czy co?
Tak, prezenciki nagrywam.
Zobacz, ja zanim to ja to ogarnę, to ty ten filmik to dzisiaj chyba wieczorem nagrasz, bo zobacz, ja... A ty chcesz co dzisiaj robić? Jakieś ciasteczka, czy co?
No tak, chciałam jeszcze zrobić jakieś DIY.
To dziecko, zanim... Zobacz, ja popakuję. A chciałam jeszcze mydeł trochę porobić, wosku. Ale trochę ten... Możemy to za godzinę zrobić? Że zanim ja to zrobię? Co?
Dobrze.
Okej.
No kochani, <laughs> właśnie widzieliście, jak to wygląda. Na szczęście ja sklejam moje filmiki, bo gdyby ona to robiła, to no od razu by się dowiedziała, ale na szczęście się to dopiero dowie, jak będzie oglądała ten filmik. Ale raczej to nie będzie przeszkadzać, bo też ma, wiadomo, YouTube'a, TikToka, więc mam nadzieję, że jej to nie będzie przeszkadzać. Witajcie, jestem z powrotem. Ogarnęłyśmy już stół, już można tutaj <laughs> nagrywać. I teraz Wam pokażę, jak można fajny prezent zrobić, który można jeść. Nie wiem, czy w Polsce też to jest, ale jeśli ktoś z Was jest w Niemczech albo był kiedyś w Niemczech i był na Weihnachtsmarku, to na pewno próbował prażone migdały.
Czyli na świątecznym ryneczku w Weihnachtsmarku.
<laughs> Czyli prażone migdały. I dzisiaj Wam pokażę, jak można je zrobić samemu. Potrzeba do tego tylko migdałów, wody, cukier i co jeszcze było? Wodę.
Patelnia może.
Patelnię. <laughs> A to jest świetny pomysł, żeby na przykład komuś to podarować w prezencie. Dlatego ja mam tutaj malutkie słoiczki, do których można wtedy dać te gotowe prażone migdały. Zaczynamy. Teraz wsypujemy tutaj nasze migdały. Teraz dodajemy bardzo dużo cukru. I teraz trochę cynamonu i dodajemy wodę.
Zobaczcie, kochani, jak ma taką konsystencję, to zaraz będzie gotowe i możecie to dać na papier.
Na papier do pieczenia, żeby wyschły fajnie.
Pieczenia.
Nie pokazałaś wcześniej, jaka fajna była konsystencja, jak one zaczynają się lepić, to już wtedy widać, że one zaczynają się robić. Teraz już są właściwie gotowe, nie?
No.
Przerzucimy tylko na papier i będziesz mogła pakować je w swoje słoiczki, jak wyschną.
I to tak pięknie pachnie.
Tak, pachnie teraz karmelkiem w całym domku.
Tutaj mamy nasze migdałki. Teraz poczekamy tylko <laughs> aż ostygną i będzie można je już pakować do naszych słoiczków. Moje migdałki jeszcze są ciepłe, ale lepiej już je zapakuję do pojemniczków, dlatego że może być, że je bym inaczej <laughs> zjadła zaraz wszystkie. Więc pakujemy.
No i tam tylko jednego.
Patrzcie, jak fajnie, niektóre są też sklejone. I ja już też próbowałam, one są przepyszne. Smakują.
Wiesz, ile to kalorii? Znaczy dla tych, co mają diety, a ja nie mam. <laughs> Ale fajne.
Jest to mega fajny prezencik. Na przykład ja to dam mojej babci, <laughs> cioci, mamie.
Dostanę? Mamie? <laughs>
Ja w tym roku jadę do Polski, dlatego robię taki mały słoiczek mojej babci. I dla cioci, i dla koleżanek, bo nie jestem pewna, ale chyba w Polsce nie ma takich tych, co nie mama.
Nie wiem.
Bo jeszcze nigdy nie widziałam, dlatego pomyślałam.
Nie mamy u nas ryneczku, więc nie mogę takiego świątecznego, więc nie jestem pewna, ale tutaj to jest taki chyba ich specjalitet, nie? Niemiecki, że to te szmelckuchen takie, to ty to lubisz, nie? Ale jest pyszne, to fakt.
Właśnie tylko mi się to wydaje, że to jest bardzo fajny prezent.
Fajnie będzie wyglądało. Ja uważam, że wszystkie prezenty, które są zrobione ręcznie, od serca, są najlepsze. Pamiętaj, ja też w tym roku chciałabym prezent.
Ja też tak uważam.
No oczywiście żarty, wiadomo, że prezenty przynosi Mikołaj, ale nic się też nie stanie. Co zrobiłaś?
<laughs> Nie wiem.
Nic się nie stanie, jak ktoś takie coś fajnego podaruje komuś bliskiemu, prawda? Na przykład jak ty to robisz babci, ole, napakowałaś, nie zostanie dla ciebie.
To pachnie i smakuje.
Ona już zjadła połowę, zanim to tutaj wylądowało.
Jeszcze zrobimy.
Ale prosty pomysł, tak? Jak ktoś lubi orzeszki, migdałki, to to jest tak jakby się jadło karmel z orzechami, pychotka.
Ja tak naprawdę tak bardzo nie lubię orzechów takich zwykłych.
Na niektóre orzechy jesteś nawet uczulona, na to nie, skoro <laughs> na szczęście, na twoje ulubione.
No, na szczęście. No, ale to na serio smakuje przepysznie.
Więc jeden pomysł na prezent już masz.
Polecam wam.
Jeszcze coś fajnego będziesz wymyślać dzisiaj?
Tak, i zaraz wam to pokażę. To jest też moim zdaniem mega fajny prezent, do którego też można właśnie dać takie migdały.
O, dobrze.
Albo na przykład słodycze. Mój drugi pomysł na dzisiaj to są krótki...
To są tutki z filtrów do kawy, które też są super, żeby na przykład dać jakiegoś słodycza, albo nasze migdały. Albo nasze migdały, co przed chwilą zrobiliśmy. I żeby zrobić taką tutkę, która będzie wyglądała jak reniferek, potrzebujemy filtry do kawy, papier i filtr do kawy i klej i jakaś kredka lub mazak, żeby można było to sobie wszystko zobaczyć, jak to się chce namalować. Więc zaczynamy. Zaczynamy od tego, że sobie robimy na tym czerwonym papierze. W kamerze to teraz wygląda na inny <laughs> kolor niż czerwony, ale tak naprawdę to jest kolor czerwony, z którego sobie teraz, na którym sobie teraz malujemy kółeczko, które też zaraz wycinamy. Już sobie wycięłam tutaj kółeczko i teraz jeszcze zrobimy sobie rogi, które zrobimy, to teraz nie jest papier, ale podobne. To nie jest też podobne do papieru, ale patrzcie, <laughs> ile tam jest brokatu, ale z tego sobie robimy teraz rogi. Teraz mam tu wycięte <laughs> rogi i jego czerwony nosek. Ale moim zdaniem coś tu jeszcze brakuje. Właśnie, potrzebujemy jeszcze oczka. I ja oczka zrobię tak, że namaluję sobie oczka i w środku zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Teraz mam tu moje oczka, rogi i mój nosek. Ja już jestem prawie gotowa, teraz tylko będę musiała moje rogi tutaj do środka wkleić. Mój nosek tutaj nakleić, a oczka sobie nakleję o tutaj. I teraz kleimy. Kochani, to jest moja <laughs> to jest moja tutka. Można tutaj na przykład dać migdałki. A! I to możecie na przykład dać też tak samo jak te prezenciki, co przed chwilą Wam pokazywałam. Tylko że właśnie w takiej tutce można to też super powiesić na choinkę. Tam jest z tyłu nasza choinka, można to na choinkę powiesić. Jest moim zdaniem super prezent, dlatego że jest to samo zrobione, ręcznie zrobione. A jak wiecie, ja kocham takie prezenty samo zrobione. Ja Wam jeszcze chciałam pożyczyć wesołych świąt, bo za raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 dni już są święta. Ja tu mam mój adwent kalendarz, dlatego właśnie policzyłam. Już za 6 dni są święta. Ale ten czas szybko leci. Jeszcze myślałam, że jest pierwszy, że jest dopiero 1 grudzień, no ale już jest 17, nie, 17 albo 18, chyba 18 grudzień. Więc już tylko parę dni do świąt, a ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się ten film podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i do następnego filmiku. Pa, pa! Wesołych świąt!